Dzień dobry, tutaj Telewizja FK, czyli telewizja dla techników farmaceutycznych i nie tylko, Katarzyna Krześniak Dęga. Troszeczkę się pozmieniałam, ale to nie koniec nowości. Oglądajcie, zaglądajcie, a zobaczycie, że na pewno materiały Wam się, będą udostępniane materiały Wam się przydadzą. Dzisiaj filozoficzne, fundamentalne pytanie, co będzie na egzaminie oraz odpowiem Madzi na jej pytanie o ilość zadań egzaminacyjnych. Pytanie fundamentalne, które zawsze pada, co będzie na egzaminie i kiedyś też bawiłam się w spekulacje od roku bodajże 2013, tak mi się zdaje, 2013, tak, gdzie w styczniu pojawiły się proszki i w czerwcu pojawiły się proszki. Od tego momentu przestałam spekulować, bo to w ogóle nie ma sensu. Zadania egzaminacyjne są przygotowywane dużo wcześniej, później wybierane jest tylko jedno zadanie i CKE wybiera to zadanie, które jej zdaniem jest najlepsze. Tutaj nie ma żadnego kryterium, że to było, tamtego nie było, to teraz będzie taka postać leku. Nie. Mogę powiedzieć z całą stanowczością, że na pewno, na pewno nie będzie zadania z analizy i tutaj zapewniam Was. Dlaczego? Dlatego, że egzamin jest z umiejętności typowych dla zawodu. Analiza jest częścią naszego zawodu, ale nie jest to czynność typowa. Mam nadzieję, że ucięłam spekulacje i rozwiałam wątpliwości niektórych, bo też takie pytania przychodzą. Egzamin testowy to jest 40 pytań, 40 pytań testowych, 60 minut. Ja robię dwa egzaminy próbne, dwa, trzy egzaminy próbne, po prostu po to, żeby słuchacze jakby rozłożyli sobie czas, umieli ten czas rozłożyć. Oczywiście te egzaminy próbne muszą być no, przygotowane specjalnie, no nie mogą być to z jakiegoś banku zadań, no bo to mija się z celem, no jeśli wy uczycie się także z testów, więc z trudem, no czy to nie ma takiego najmniejszego sensu. To musi być po prostu egzamin testowy ułożony specjalnie na egzamin próbny. W czerwcu, jak wygląda egzamin praktyczny? Krótka historia, czerwiec 2014, to był pierwszy egzamin taki z wykonaniem. Było jedno zadanie, które było przez 30 dni wałkowane. Osoby, które wchodziły chyba 30 dnia, to już robiły to zadanie.
zamkniętymi oczami. Natomiast trochę to zostało modyfikowane i w czerwcu 2015, na pewno w czerwcu 2016 tak napisałam, bo nie byłam pewna, kiedy nastąpiła ta zmiana, pojawiły się zadania bliźniacze, tak zwane równoległe, to znaczy, że było zadanie plus jakby 5 wersji tego zadania. One się różniły tam, no wiem, ilością, wiekiem, takimi niewielkimi kosmetycznymi zmianami, takie bliźniaki, powiedzmy jednojajowe, no nie, to chyba bardziej dwujajowe, ale niewielka taka różnica była między tymi zadaniami. I już na pewno w czerwcu 2016 trwało 7 dni, a więc krótko, już nie było rozwleczone na te 30 dni. CKE też się uczy, też wyciąga wnioski, też modyfikuje, też dostosowuje. Natomiast bardzo ciekawa zmiana nastąpiła w styczniu 2017 roku i prawdopodobnie Was już będzie obejmował taka nowy regulamin. Właśnie, a propos regulaminu, ja Wam jeszcze nagram odcinek, żebyście wiedzieli, ponieważ to jest ważna rzecz. Ważna rzecz. W styczniu 2017 roku egzamin trwał już 3 dni. 3-4 dni, ja tak napisałam, ale wydaje mi się, że 3 dni. Po pierwsze. Po drugie, były już dwa różne zadania i te różne zadania miały swoich bliźniaków. To znaczy takie zadania równoległe. Więc w sumie, zwróćcie uwagę, pojawiło się 4 zadania. Nie wiem, jakie, czy był klucz, jeśli chodzi o to, czy było takie zadanie, czy kiedy, o której godzinie takie, czy one się wymieniały. Wydaje mi się, że nie było jakiegoś klucza, to było losowo przyznawane zadanie. Natomiast no, ciekawa jeszcze sprawa wyposażenia ośrodków egzaminacyjnych, a więc do ośrodków egzaminacyjnych, a więc często i gęsto do waszych szkół. Informacja o tym, o wyposażeniu przyszła no, chyba 2-3 tygodnie wcześniej, nie wiem, bo ja się wyłączam z egzaminu, ponieważ uczę, więc ja się już nie włączam, żeby jakoś nie kusić losu. I to przyszło, natomiast same surowce kiedyś przygotowywały też ośrodki egzaminacyjne. To rodziło też pewnie jakieś nieprawidłowości. Natomiast tym razem wszystko przyszło dzień wcześniej, włącznie z surowcami, które już były przygotowane w torebkach strunowych i właściwie słuchacz, osoba egzaminowana, jeżeli odpakowała swój zestaw, to tam właśnie miała i arkusz, i przygotowane surowce. Więc no, troszeczkę to było utrudnione i słusznie. No oczywiście no, też giełda tutaj była prowadzona, wymiana tych pytań, zadań i tak dalej, ale sami wiecie, że te zadania za trudne nie są. Jeżeli Wam się to podobało, co powiedziałam, to bardzo, bardzo proszę o łapkę w górę i jeśli ktoś chce, to zapraszam do subskrypcji. To dzisiaj na tyle. Zapraszam i do usłyszenia.